Witam, pozdrawiam serdecznie, jesteśmy na krótkiej przerwie. Pozdrawiam całą grupę Alone in the Forest, Zbyszka w Lesie Ludzie, Zbyszka w Ziemi Łódzkiej. Ach. To jest zmarznięta ta woda. No ale lepiej się dowodnić, niż się odwodnić. Także proszę Państwa, tu za mną są bardzo wiele szczegółowe informacje. Rojniki pospolite, zanokcica murowa, widok na górę Zelce, po prawej pasmo morenowych Bór Bobrowskich. Jest tu wiele ciekawych rzeczy. Także proszę bardzo, fundusze europejskie. Można sobie tu poczytać. Paprotnica krucha, rozchodnik ostry, kraśnik, sześcioplamek, owoce igry zwyczajnej i macierzanka Katiusza. Także zabieramy się w dalszą drogę na mogiłę. I chciałbym z tego miejsca podziękować za oglądanie. I pozdrawiam mojego leśnego kompana, który ma siłę to kamerować i mnie słuchać, bo trzeba być mega wytrwałym. I pozdrawiam serdecznie, Dashboard.